Cześć, witajcie. Wnikliwie czytam komentarze i wiem, że z wielu z Was naprawdę szuka roweru górskiego do około 2,5 tysiąca złotych. Pytacie, jaki rower w tej cenie będzie najlepszy, który będzie najbardziej opłacalny, który będzie miał najlepszy osprzęt. Dzisiaj przychodzę do Was z filmem, w którym chciałbym Wam właśnie pokazać rower za 2300 zł dokładnie teraz. On jest przeceniony z 2800 bodajże. Z naprawdę fajną specyfikacją i za te 200 zł zaoszczędzone, kiedy włożycie sobie lepsze klocki hamulcowe i jakieś fajne platformowe pedały, jest to naprawdę świetny rower i jest przeze mnie bardzo dobrze sprawdzony. Ten model posiadam już 3 lata jako taki drugi mój rower. Jak jadę sobie na przykład do sklepu czy gdzieś tam bliżej, na normalnych właśnie platformach, nie na SPD-kach. Także rower jest sprawdzony. One wychodziły i do tej pory w sumie wychodzą te rowery z inną kolorystyką co roku. Także moja kolorystyka no jest sprzed 3 albo 4 lat. Teraz już jest to delikatnie inaczej, ale osprzęt jest ten sam. Zaraz Wam opowiem, jak to wygląda u mnie, bo też robiłem modyfikacje. Powiem Wam, jak on stoi fabrycznie, gdzie go można kupić, dlaczego tak warto w niego zainwestować, bo naprawdę nic lepszego w tej cenie według mnie nowego nie znajdziecie. Zapraszam. A więc trzymajcie się, przed Wami mój kilkuletni Krossik Black Edition 3. Dlaczego jest taki fajny i dlaczego warto go kupić? Oglądajcie. Tak jak Wam mówiłem, nie sugerujcie się tutaj osprzętem, który zobaczycie w tym rowerze, ponieważ masę rzeczy tutaj zmieniałem, masę rzeczy dodawałem, także jest to tak, a nie inaczej. Może zacznijmy sobie od amortyzatora, bo on jest fabryczny i tutaj nic nie było zmieniane. Amortyzator, sprężynówka, Suntour, ale z blokadą, czyli można sobie go na asfalcie przyblokować i naprawdę mieć sztywno. No coś tam amortyzuje, wiadomo. Nie ma tutaj jakiejś rewelacji, ale jakiś amortyzator jest. No w cenie, jakiej chcemy się zmieścić, czyli 2,5 tysiąca złotych, nic lepszego nie znajdziemy. Naprawdę ten Suntour może jest ciężki, ale jest naprawdę pancerny. Zjeździłem nim Trójgarb, Chełmiec, Dzikowiec, wszystkie te okoliczne górki i naprawdę jest spoko. Koła w standardzie 29 cali, oczywiście bez sztywnych osi, no cena robi swoje. Natomiast zobaczcie, są opony Schwalbe, teraz też są Schwalbe zakładane. Co prawda tylko 2,1 cala szerokość, ale ta opona jest naprawdę <laughs> pancerna. Przejechałem na tym rowerze mnóstwo asfaltem i zobaczcie, że ten bieżnik jest naprawdę spoko. Po 3 czy 4 latach jeżdżenia dużo asfaltem i tak dalej, było nabite do tych opon z 4 atmosfery albo i 5. No naprawdę jest petarda. Chyba ani razu nawet kapcia nie złapałem. Także to jest już kolejna rzecz, na której zaoszczędzicie, nie musicie zmieniać opon. Wydaje mi się, że dobra rzecz. Napęd, czyli bardzo ważna rzecz dla każdego, kto kupuje rower. Tutaj niestety ja sobie to pozmieniałem, bo coś tam mi się kiedyś pokićkało. W tym momencie jest 2 na 8 i z tyłu jest Acera, nie? Tak to wygląda.
Natomiast słuchajcie, w sklepie jakbyście kupowali ten rower, jest 3x8 z przerzutką Alivio. Także już bardzo dobrą przerzutką. Ja byłem z przerzutki Alivio bardzo zadowolony. Szczerze mówiąc nie pamiętam, dlaczego ją zmieniałem. Chyba znajomemu wymieniałem i potrzebował na już, jakoś nie zdążyłem sobie tutaj tego ogarnąć, też nie potrzebowałem mocniejszej przerzutki niż ta Acera. Ale Alivio naprawdę bardzo spoko. 3x8, no jak widać można <laughs> łatwo wyrzucić jeden blat z przodu, więc sobie zrobić 2x8. Bądź zmienić kasetę i manetkę, bo Alivio nam obejmie 9-rzędową kasetę, więc jeżeli sobie wrzucimy 9-rzędową kasetę, Alivio obejmuje do 36 zębów tej największej zębatki, no to już będzie fajny napęd, też za nieduże pieniądze, także napęd duży, duży plus, suport niestety kwadrat, ale też jest dość mocny. Hamulce Shimano MT200, oczywiście jest hydraulika. Co prawda MT200 to są no, najtańsze hydrauliczne hamulce Shimano, natomiast trzeba pamiętać, tak, to jest Shimano, więc już jest plus. To się przekłada na to, że te hamulce są naprawdę pancerne. Może siła hamowania, no nawet nie może, tylko na pewno siła hamowania nie jest porównywalna do wyższych modeli Shimano i tak dalej. Natomiast słuchajcie, klocki półmetaliczne, około 40 zł za komplet. Wrzucacie sobie na tył i na przód, tak jak zrobiłem tutaj ostatnio. I naprawdę za 80 zł, bądź może dostaniecie taniej te klocki, siła hamowania się polepsza, po prostu jest dużo lepiej. I w rowerze za 2300 zł, dokładając te 80 zł na te klocki, macie bardzo dobry osprzęt. Macie koła 29 cali z dobrymi, z wytrzymałymi. Ja tutaj mówiąc dobre, mam na myśli wytrzymałe, to nie będzie ultra lekkie, no bo nie ma na to środków. Z dobrymi komponentami, z dobrymi kołami, obręczami. Ja swoje ważę, przejeździłem na nim dużo i naprawdę jest spoko. Wymieniacie klocki, chcieliście do 2500 zł, czyli mamy około 2380, zostaje Wam na przykład 120 zł na jakieś platformy. Ja sobie założyłem takie w kolorze petrol, zobaczcie, ładne, koszyczek pod kolor, no ale to już takie sprzęciarstwo, możecie sobie założyć jakiekolwiek inne, bądź nawet SPD, jeżeli lubicie jeździć. Ja też tutaj zmieniałem kierownicę na taką 760 mm, żeby było wygodniej. A więc co, to jest moja propozycja roweru dla Was do 2500 zł. Nagram tych filmów niewątpliwie więcej, ponieważ jest dużo takich rowerów, które warto pokazać. Niekoniecznie topki rowerowe, jakichś tam treków i innych speców, ponieważ oni w tej cenie dają dużo gorszy osprzęt. Możemy to porównać, jeżeli chcecie. Także to jest propozycja ode mnie numer 1. Kross Black Edition 3. Fajny rower naprawdę. Nie jest to oczywiście żaden materiał sponsorowany. Mam ten rower długo, więc postanowiłem Wam pokazać, co możecie kupić w tej cenie po prostu. Sezon się zbliża, wakacje się zbliżają, szukacie rowerów. Także według mnie jest to jak najbardziej fajna opcja. Dajcie znać, co sądzicie o tym rowerze. Czy mieliście kiedyś okazję na nim jeździć. Ja się z Wami żegnam i do zobaczenia w następnym odcinku. Hejo!